Dobry wieczór, sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt filmików, co najmniej trzynaście minut codziennie. W dalszym ciągu rozmawiamy o Dungeons and Dragons, a dzisiaj chciałbym poruszyć temat zdrowie, zdrowie, szlachetne zdrowie. Konkretnie chodzi o zdrowie naszych postaci, którymi gramy, dlatego że wiadomo, że większość przygód w pewnym momencie zahacza o walkę, więc zdrowie, które mają bohaterowie, ich punkty zdrowia są rzeczą ważną, czyli jak je odzyskać. Ja zawsze moim graczom przy takim wstępnym wyborze klas mówię, no mam taką zasadę, że nie powinny się raczej klasy dublować. To jest, tego raczej nie chcę. Właśnie po to, żeby wymusić jakieś zróżnicowanie wśród klas, po to, żeby uzyskać jakiś balans w, wśród tych klas. I powtarzam zawsze, że wy-, wypadałoby, żeby była jakaś postać, która ma zaklęcia leczące. Dlaczego? Dlatego, że jedyny sposób, żeby uleczyć swoje, swoje obrażenia, oprócz długiego bądź też krótkiego odpoczynku, przy, co przy krótkim odpoczynku może być w sposób ograniczony, bo, bo wtedy rzuca się kośćmi na, na to, jak, w jakim stopniu jesteśmy w stanie się sami uleczyć, to, a przy długim, przy długim odpoczynku leczymy się w stu procentach, no ale jeżeli jesteśmy między jedną walką a drugą, bądź też jesteśmy w lokalizacji, która jest niepewna, bądź też dzień się jeszcze nie skończył, to jedynym sposobem, żeby się uleczyć, są albo właśnie zaklęcia leczące kogoś z drużyny, a zaklęcia leczące mają tylko niektóre klasy, i albo magiczne napoje, które leczą, ale te z kolei są drogie. Dlaczego są drogie w tym świecie? No właśnie po to, żeby stworzyć ich, ich wyjątkowość, żeby pokazać, że to są rzeczy magiczne i nie można ich kupić w każdym sklepie za kilka miedziaków. Po prostu są wyjątkowe. Czy, czy zaklęcie leczące albo magiczny napój, albo odpoczynek leczą wszystko? No nie, nie do końca. Na pewno nie spowodują, że odcię-, odcięta kończyna odrośnie. Nie ma takiej regeneracji. Po prostu rana się zabliźni. O, tak to możemy Tak to możemy ująć. Więc to leczenie ma swoje, ma swoje ograniczenia. Klasy, które, które mają zaklęcie leczące, to przede wszystkim ten standardowy, standardowy, standardowa klasa, która jest tym healerem zawsze, to jest kleryk. I kleryk, kapłan zwykle, zwykle wśród zaklęć do wyborów, do przygotowania ma kilka leczących zaklęć. Drugą klasą, która może leczyć, jest paladyn. Czyli paladyn to taki kleryk na sterydach, ale paladyn ma sposób leczenia, który jest wyjątkowy. On nie musi koniecznie zużywać mocy zaklęcia, żeby kogoś leczyć, ale może po prostu pomodlić się do swojego bóstwa i ma określoną ilość punktów zdrowia, którą może rozdzielić. Może albo wszystkie przyznać jakiejś postaci, albo nawet zostawić sobie po jednym punkcie, żeby w ten sposób pod, podnosić nieprzytomnych, nieprzytomnych towarzyszy. I liczba tych punktów to pięć punktów na, na level, więc w, przy wyższych levelach to już jest sporo, to już jest coś, co można właśnie używać, żeby ratować tych, którzy już za chwilę umrą, a potem, żeby ratować ich również w trakcie walki. Więc tak, takim, takim healerem, który jest dosyć nietypowy i często o tym gracze zapominają, że on, że ta klasa ma zaklęcie leczące, jest Bard. Bard, który może zaśpiewać, po pierwsze może właśnie rzucić zaklęcie leczące, zużywając spell slota, czyli zużywając tą ilość możliwości rzucenia zaklęcia określonego poziomu. Natomiast może jeszcze wspomagać leczenie podczas odpoczynku, co też jest, co, co też jest użyteczne. Bard jest takim ogólnie niepozornym, niepozorną klasą, która nie jest jakaś super w, w trakcie walki, nie jest jak Łotr trochę, nie jest jak, jak kasterzy, że jest taki potężny, ale ma swoje zaklęcia, które są bardzo, które są bardzo wydajne i między innymi te zaklęcia leczące Też są bardzo drużynie przydatne, więc Bard jest przede wszystkim właśnie klasą wsparcia, czyli to jest ktoś, kto faktycznie może, może być no sam sobie, jeżeli jest sobie sam sterem, żeglarzem i okrętem, to bywa słabiej. Natomiast drużyna, która ma barda, już ma większe szanse powodzenia, bo ma healera i oprócz tego kogoś bardzo charyzmatycznego, kto może fabularnie zagadać <laughs> bądź też oszukać. Więc tak, przypominam jeszcze raz, że leczenie nie powoduje usuwa- usuwania e, takich efektów, które są długotrwałe. Czyli jeżeli mamy jakąś chorobę fabularnie, która, e, która, która trapi jedną z postaci, e, to może to tego nie usunąć, e, bądź też jakąś klątwę. Nie, leczenie nie, nie właśnie nie powoduje regeneracji i odrastania kończyn. E, Więc, a, a teraz mam taką sytuację właśnie w kampanii, w której prowadzę, że jedna z graczek straciła palec w wyniku, w wyniku swojej decyzji, tak to ujmijmy. No i chyba nie zdawała sobie sprawy, że leczenie za pomocą magii nie zwraca kończyn ani palców, więc już do końca kampanii jej postać nie będzie miała jednego palca, więc już do dziesięciu na palcach obu rąk nie doliczy. No cóż, to tyle, jeżeli chodzi o, o zdrowie. Oczywiście poziom zdrowia w postaciach w D and D zależy od ich klasy. Jest to tak pomyślane, że, że te klasy, które, które walczą w zwarciu, walczą wręcz, raczej będą miały, będą musiały mieć tego zdrowia trochę więcej, a te klasy, które zwykle trzymają się z dala, rzucają zaklęcia, mogą mieć tego zdrowia mniej, dlatego że rzadko kiedy będą właśnie walczyły bezpośrednio z wrogiem, będą atakowały z daleka zaklęciami, które będą miały efekt, bądź też które będą po prostu potężnymi zaklęciami obszarowymi, które będą zadawały mnóstwo obrażeń. No i na takich właśnie członków drużyny, którzy są, którzy są łatwi do trafienia, bo nie mają pancerza i którzy mają mało punktów zdrowia, ci, którzy są opancerzeni, ci, którzy mają dużo zdrowia, będą musieli uważać, czyli będą musieli bronić. To jest ten element właśnie drużynowy w, w D and D, o którym trzeba pamiętać, i ta drużyna, która przypomina sobie o tym elemencie raz na jakiś czas, ma większe szanse dotrwania do końca kampanii i osiągnięcia celu. Dlatego właśnie, że to jest gra drużynowa, a właśnie leczenie i dbanie o zdrowie członków drużyny jest jak najbardziej takim działaniem drużynowym, zdroworozsądkowym, które powinno mieć miejsce. I bardzo lubię, jak gracze nawzajem pytają się, a ile ty masz H P, a ty ile masz? Ty potrzebujesz leczenia, a czy nie? I bardzo mi się to podoba, bo to jest taka troska, która, która powoduje, że z, z druży-, po prostu z, z grupy takiej randomowej e, robi się drużyna, kiedy zaczynają się o siebie nawzajem martwić, kiedy zaczynają ze sobą rozmawiać, dbać o, o to, jak wyglądają, czy mają dużo obrażeń, czy nie. No to jest super. Fajnie to obserwować z pozycji mistrza i widzieć, jak, jak to się dzieje. Czasami nie dzieje się od razu, czasami <laughs> trzeba trochę odczekać. Zwykle dzieje się to wtedy, kiedy gracze zaczynają chwytać, o co w ogóle, o co w ogóle chodzi w tym świecie i w, w tym systemie. Czyli w, w mechanice i, i, i w tym, co mają zrobić o, ogólnie. Zaczynają to chwytać i wtedy, jeżeli już to chwytają, to właśnie zaczynają to wykorzystywać, zaczynają działać zgodnie z tymi zasadami. I to jest bardzo satysfakcjonujące. I no cóż, to tyle. <laughs> Nie będę już wymyślał i dawał, że mam coś więcej do powiedzenia. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o, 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 o cykl sto osiemdziesiąt stopni, że siadam i mówię bez żadnego scenariusza i czasami wygląda tak, że, że kończy mi się wszystko, do, co miałem do powiedzenia na ten temat. Ale tak, jutro mam sesję właśnie jedynej grupy, którą w tej chwili prowadzę, dlatego że ograniczyłem prowadzenie, żeby mieć więcej czasu, żeby mieć trochę, trochę, trochę oddechu i chciałem, żeby trochę zregenerować swoje siły kreatywne, żeby rozpocząć może wymyśleć nowe pojedyncze przygody, one-shoty i zacząć myśleć nad nową kampanią, która już zaczyna kiełkować w mojej głowie, ale to jeszcze za mało, żeby powiedzieć, że, że to jest coś, co jest warte cokolwiek. Dzisiaj są wybory. Dzisiaj był taki dzień ciekawy, pełen zwrotów akcji. W tej chwili, jak nagrywam, jest już po północy, więc, więc są już wyniki. Mówiłem już o władzy i o polityce w, W R P G. Korci mnie, żeby, żeby zrobić jakieś polityczne odwołania w nowej kampanii, polityczno-religijne, takie rzeczy. Na pewno to zrobię, dlatego że to są rzeczy, które są bliskie mi, więc wszędzie będę tak naprawdę w pewnym stopniu je umieszczał. No tak. To wszystko. Dziękuję i do jutra.